Siema. To znowu ja, Misiateko. Ze mną jest Stachu oraz Szary.
No.
I dzisiaj kolejny odcinek z The Foresta.
No.
Ej, może wejdźmy do środka, bo padać zaczyna.
I będziemy zwiedzać jaskinię. Zaczyna padać i wchodzimy tu. Nie wiadomo gdzie, ale wchodzimy do jaskini jakiejś.
Znaleźliśmy ją po drodze.
No, znaleźliśmy.
Idąc zdobyć mi siekierę.
Idę zdobyć siekierę.
Oho.
Oho, dobrze się zapowiada.
Bardzo dobrze.
Zapowiada się do dupy.
Jakiś obrazek na dole tutaj.
Gdzie?
O.
Jakby dziecko go malowało.
Antek!
Co?
Czekajcie, 30% osób, które ogląda moje filmy, dalej nie subskrybuje kanału. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to zostaw subskrypcję. Ciebie nic to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Z góry dzięki.
Family friendly content ma być.
Tak.
Nie znam się.
Grając w taką grę jak The Forest oczywiście family friendly content.
Dobra, wypika się.
O, passengera znalazłem.
Dobra, pijemy oczywiście.
Chłopaki, piniata, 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 chłopaki.
Boże. Ja na to nie patrzę, bo jest to...
Family friendly.
Tak, oczywiście.
Piniata. A, już nic nie wypada.
My tu idziemy, czy gdzie idziemy?
Tam. O cholera, ty, coś tu jest.
Co to tak biegnie? A to wy.
No. Ej, bo ja nie zapisałem.
Trudno. A, bo tu chyba trzeba batyskaf.
True.
Chyba nie.
Jakiś sprzęt do pływania pod wodą.
A myślicie, że jest tutaj coś na wyspie takiego?
Nie wiem, może jest. Wow. Dziwnie to wygląda. W którą stronę idziemy? Tu w lewo, w dół, czy prosto?
Na dualika fakę, dawaj.
Pakę? A czemu tutaj ominęliście walizki?
Fuck.
Dobra, chodź.
Nie będę się.
Czekaj. No co? O, alkohol był na przykład.
Idziemy w lewo czy prosto?
Co?
Boże, tutaj takie dobre rzeczy. Alkohol tu był i inne. I leki. O, oczywiście łączymy tabletki i alkohol.
No.
To jest przypowiednie.
Patrzcie, główki.
No.
A Antoś, lubisz główki?
Lubię.
A czemu? A co, on jakoś z więzienia wyszedł, czy co?
Co to za... Jakaś długa ta jaskinia.
Tak wygląda rozmowa ze mną.
Jakaś misja do wykonania.
Ale tutaj coś jest, tutaj coś jest.
Czekaj. Zbadaj jaskinię z wodospadem.
Gdzie coś jest? Czekaj. Gdzie?
O, tutaj jakiś ludź leży.
Książeczka jakaś. Książeczka zdrowia, tak.
Można się przecisnąć.
Ale to chyba wyjście.
Sprawdźmy to. No, wyjście, wyjście, wyjście.
Ale... Ej, gdzie my jesteśmy?
Idziemy.
O, dynamit.
Ej, patrz!
Otwieraj.
Dziura jakaś.
Byliście tu kiedyś?
O cholera.
Nie.
To co, na dół skaczemy? O, helikopter tam na dole.
Weźmiemy go i odlecimy.
Tak, na pewno.
Patrz, tam też jest jakaś jaskinia naprzeciwko nas.
Ano.
Dobra, chyba nie będziemy tam skakać.
Ja bym się stąd ewakuował.
Ja też.
No to wracamy.
Może pójdźmy wtedy, nie wiem, w prawo. Tak jak myśleliście.
Dobra. Się prosto, bo teraz poszliśmy w lewo.
Ej, może zbudujmy sobie taki
Oj, zlagowało mi coś. O.
dynamit.
Ciągle mi laguje przy wyjściu i wchodzeniu do jaskini.
Sprawdźmy, czy działa. Paki, czekajcie, ja testuję, czy dynamit działa.
Strasznie... Chodź,
Nie ma czasu.
nie ma czasu, musimy biec.
O, tu zabudowane jakieś.
To na pewno tu.
Czemu ja się na to zgodziłem?
Czekaj.
Tu na ziemi coś. O, krzyżyk na ziemi.
Czekamy na speca od wybuchów.
Można podnieść go. Można podnieść tutaj krzyżyk. <clears throat> Ej, co to się drze tam?
Wiecie co, ja bym tam nie wchodził.
Nic nie słyszałem. Chodź.
Chodźcie.
Rozwal to, specu od wybuchów.
Właśnie, dobra, detonacja.
Ja już przygotuję łuk.
Ja się odsunę lepiej dalej.
Kurwa.
Coś się drze.
Może podpalające strzały zrobię.
Sorry, to byłem ja, to ja się darłem.
No na pewno.
Ej, bo to przeleciało dalej. Ło!
Ło.
Pier... Ej, nie, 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 to jest samobójstwo.
Ale skąd ty to wiesz? Przecież nie wiemy nawet, co tam jest.
O!
O Boże, co to jest?
Co to za...
Nie wiem, wyskoczyło na mnie. Trzymaj się lewej strony, to po prawo jest.
O Boże.
Bierz dynamit.
Nie, nie dynamitem. Po co marnować?
To żyje dalej.
A.
Fuck, fuck, fuck.
O! Nie żyje. O Boże!
Co to za dźwięk?
Coś... Nie wiem, coś tam się ruszyło.
Uwaga, rozpoczynam detonację.
Weź tam ktoś flarę rzuć, nie dynamit.
Odsuń się.
Chyba za daleko trochę.
Delikatnie.
Ej!
O Boże.
Jeszcze jedno!
A to coś innego.
To takie
Chyba to jest jakieś głupie, bo się zablokowało.
coś mniejszego.
Ale...
Jak to mniejszego?
O Boże!
Cholera, Stacha. Stacha to próbuje zeżreć.
Stachał!
Radzę sobie. O, nie żyje.
Ty, kto we mnie trafił? Ktoś we mnie trafił, o. Można ze skóry wziąć.
O, co to jest? Jakiś...
A tu jeszcze drugi.
A tego drugiego też można oskurować? Ta można. To jest wielkie.
Czekaj, co ta robi? Wzmacnia pancerz. Ej, patrzcie, mam coś na sobie?
Pokaż. Wow, jakąś skórę masz na łapach.
Ty, fajne.
Weźcie sobie załóżcie, będziecie mieli armor.
Ej, bo to czemu nie możemy tych czapeczek pozakładać?
Idziemy tu wyżej?
No.
Jasne, idziemy. Nic nie może pójść źle, nie?
Oczywiście.
No, w ogóle.
O, lina.
Idziemy do...
O!
Ej!
Ewakuacja!
Jaka ewakuacja?
Dupa, ewakuacja.
Staminy nie mam.
Chłopaki, uciekajcie!
Boże!
Chyba trafiłem któregoś.
Na pewno jednego z nas.
No chyba tak.
Słyszeliście, jak to się darło? Na pewno coś trafiłem.
Chyba mnie.
No cholera.
Ej, tu są jakieś te namioty. Boże, co tam jest? Za dużo użyłem słowa Boże. Tam coś się majta.
Majta?
Piniaty!
Czaszek.
Chłopaki, piniaty.
O, w tych walizkach może coś być. Ale tkaniny!
Piniaty. Fajne. Ty, bo tutaj paliwo jest.
Gdzie tkaniny?
Tutaj w tych walizkach.
Ono?
Ile tkaniny, jesteśmy bogaci.
Ano?
O chopie. Możemy sobie teraz całe ubrania uszyć.
No.
No.
A tu na górze co jest?
Nie wiem, pewnie wyjście.
No coś tam światło, to już chyba wyjście. Chodźmy.
Ja bym stąd jeszcze nie wychodził.
Dobra, to jednak nie wychodzi.
Bo tam chyba jest jeszcze dalej droga.
No, zobacz, bo tam światło świeci.
Ej, chłopaki, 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 chłopaki.
Czyli wyjście. A tam dalej nic nie ma, mi się wydaje.
Chłopaki, mam ładunek wybuchowy.
Albo... A może to wysadzić trzeba?
Mam ładunek wybuchowy, chłopaki.
Jak to?
No, ładunek.
Myślicie, że da się...
A gdzie ty na studia chodziłeś, że umiesz takie rzeczy robić?
Myślicie, że da się tu przejść? To jest takie inne niż...
No to
Chyba nie.
wysadzamy to. Znaczy... Dobra, to wypróbujmy ten ładunek, który przed chwilą ten. Odsuń się, przyjacielu. Jak to się... Uwaga! Nie, chyba nie. Nie da rady.
Chyba nie.
Chyba się nie da przejść. To idziemy w drugą stronę.
To idziemy w drugą stronę, wracamy się. O, tutaj jakieś zdjęcie jest w tym namiocie jednym.
Gdzie?
Tu, nie mogę go podnieść, nie wiem czemu.
No, nie mogę.
Ja też nie. O, podniósł go. Patrz, to jest iksik jakiś.
No.
A nie da się, dobra. Idziemy dalej.
Ty, tutaj są części samolotu?
Jakiego samolotu?
No.
Jesteśmy w jaskini.
No, blachy jakieś tu są.
Ale są jakieś... No, dachy, no.
Ciemno tu, strasznie.
Wygląda jak z samolotu.
Ja.
Chodźcie do mnie.
Idę, idę. Oho, tu się gdzieś... A nie wiem, czy to nie jest delikatne samobójstwo, chłopaki.
Nie! Żyję!
Cholera. Zjeżdżamy do niego.
Co ty zrobiłeś?
Nie złapałem się drabiny. Do jakiej drabiny? Liny?
Nie ma drabiny.
Dobra, to nie było takie głębokie.
O. Jakieś przejście do innej części jaskini.
Chodźmy.
Ej, może rozbijmy tutaj tymczasowy obóz.
A po co?
Po co?
Żeby nic nas nie zeżarło.
Dobra, eksplorujemy dalej.
Ale jak się zgubimy, no to co?
To i tak wyjdziemy.
O.
Kiedyś na pewno wyjdziemy. Ej, jest tu coś!
Boże!
Jest tu coś, jest tu coś, cofaj się, cofaj się.
Ty, bo to chyba jest następny...
To takie, co wcześniej było. Takie dużo nóg ma. A w ogóle jak ponazywamy te takie mutanty?
Ej, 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 ej!
O Boże!
Antoś!
Fuck! To jest Arnold.
Nie patrz... Na skały! Na skały wchodźcie!
Przywitaj się z Arnoldem.
Trzeba chyba z łuku to zastrzelić.
No czekaj, muszę sobie
Arnold, dzień dobry.
strzały zrobić.
No, Arnoldzie, nie bądź taki, przywitaj się.
On się zablokował chyba. Nie strzelajcie w niego, chwilę. No i się odblokował się.
Za późno.
Dobra, zdechnie i tak.
Kto tak tym dynamitem rzuca w ogóle?
Ja. Teraz.
Po co? A co, gdyby na przykład się rozpadł na kawałki, nie dałoby się oskurować?
No żeby wybuchło. To by się nie dało oskurować.
Ciekawe będzie.
O. No właśnie.
Antoś!
<laughs>
Mówiłem o tym.
Teraz to nie ja.
No.
No wiem, bo widziałem, że to bomba, a jedynie Antoś ma takie wykształcenie, że może bomby zrobić.
Ej, tu chyba mi się wydaje, że jest jeszcze jedno.
Ale się na ładne kawałki rozpadło.
Odczepcie się od mojego wykształcenia.
Jest tu jeszcze.
Dużo w CS-a grałem. Dużo w CS-a grałem. Tak było.
No tak, tak.
Ale się fajnie rozpadło.
Dobra, wiecie co? Biegnę. O, z sufitu spadło!
O kur...
Na skały!
I dzieci jakieś, dzieci jakieś.
Ej, tu jakieś małe popki są.
Dzieci, lubię dzieci.
Na skały.
Fuck! To tutaj łazi.
Gdzie jest to coś?
Nie wiem, ale to są kidosy.
Dzieci.
Cholera.
Dzieci złe. Dzieci dobre, białe.
Jeszcze jak Kinder Bueno.
Ej.
O, tam to jest, zablokowało się na skale.
Gdzie?
Tam.
Ano? Nie wysadzaj tego.
To ja nie. Ja bym nigdy czegoś takiego nie zrobił. Ej, ale wiecie, jak fajnie się te dzieci
O!
O, zginęło.
palą? Prawda? Bardzo fajnie się palą.
Dzieci. Dobra, po co my tu przyszliśmy w ogóle?
Nie wiem, zwiedzać.
A.
Eksplorować chciałeś.
Słuchaj.
Dobra, ja sobie batona zjadłem.
Ja sobie zjem napój. Bo to...
Większość tych pudełek jest pusta.
O! Tutaj jakieś zdjęcie.
No właśnie.
Jakieś dzieci missingujące.
Powiedziałbym, że mi przykro, ale ja się nie znam.
Ale nie jest ci przykro.
Znaczy nie znam się na tym.
O, mam notatki jakieś. Oj.
To jak uznali...
O, a tutaj jakieś... Tutaj wydaje mi się, że można wysadzić.
Kto ma dynamit?
O tu,
Ja mam jedno tylko.
Ja mam.
Ja mogę wysadzić, bo ja mam ile? 4.
To wysadź.
5.
Co ty robisz, szary?
Słuchaj, mam trochę <laughs> zgniłego jedzenia. O cholera!
Ja z chęcią przygarnę.
Ale to zgniłe jest.
Ej, a może jeszcze zwiedźmy tą dużą komnatę tutaj, zanim pójdziemy tam.
No i? Jaką dużą komnatę? A.
Tutaj, to co było.
A tu czekaj. Dobra.
Nie wiem, bo tu tylko namioty były jakieś. Bo jeszcze tu są dzieci. Może jeszcze tu coś znajdziemy. O, tam
Bo może...
Gdzieś.
widzę światła się palą. Po drugiej stronie.
To chodźmy. No, tam się coś świeci.
Za mało mi płacić.
Uważaj, nie zmuć sobie nóżek.
No jak to? Nic.
<gasps> Piła łańcuchowa!
Gdzie? Bez kitu!
Żartujesz.
Ale nie chcę wiedzieć, do czego ona była używana.
A zobacz na podłogę.
No właśnie wiem.
A do czego wygląda?
O, ognisko.
A tu co jest?
Chcecie sobie upiec mięsko?
No oczywiście. Marzę o tym po prostu.
Działa.
No fajna. Będziemy szybko teraz... Będziemy teraz szybko ścinać drzewa.
No.
Oczywiście.
Wyłącz tą piłę, bo nic nie słychać. Kolego, wyłącz piłę.
Kolego, umyj jaja.
<laughs> Skąd wiesz? Trzyma brudny masz.
Bo nie, dobra, nie.
Nie, nie brnijmy w te tematy.
Nie, nie, nie. Chodź, o tu na górę.
Ej, a po co?
Coś tam będzie.
Może coś tu jest.
Ja nie chcę jeszcze wychodzić.
No nie wychodzimy przecież.
Ale nie wychodzimy.
A no tak, tutaj jeszcze jest...
Jeszcze jest jaskinia.
Ja kiedyś pamiętam, byłem na wycieczce, jeszcze przed tym rozbiciem w jaskini. I nas oprowadzał taki gościu w hełmie. Ale tutaj takiego nie ma.
Tu trzeba...
A bo tutaj jest jakiś...
O, a tu trzeba jakiegoś sprzętu chyba spinaczkowego.
No a tu do nurkowania.
No to chodźcie, to się wracamy.
No.
Ty, no jak to? No nie, tak nie może być. Przykro mi jest.
Jakiś czekan pewnie.
No. Pewnie.
To co teraz? Jeszcze tam była jeszcze jedna odnoga, do której.
Może... Dobra, to pójdźmy może do tego wysadzonego właśnie.
A, bo tu są karnistry.
No, ja sobie wziąłem już.
Nie, ja nie.
To zaraz, jeszcze obejdźmy to naokoło, żeby zobaczyć, czy nie ma tu żadnych przejść.
Chyba nic nie ma już.
Nie wiem, ja jeszcze sprawdzę. O, są walizki. Ciekawe, jak będzie ta piła ciała kanibali.
Pewnie dobrze.
Jestem ciekawy, jak ona będzie piłowała tych mutanty. Henryków.
Henryku?
Czy jak ich nazwaliśmy?
Czemu Henryków? Dobra. Nie wiem, nie nazwaliśmy jeszcze.
Jak to? A.
A ten taki z nogami, to jak się będzie nazywał? O, tu jest. Przetestuję, przetestuję, czekajcie. Piłę testuję.
Że Henry? Nie.
Henryk. Nie, Antek nie.
To nie.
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 Nie obcinaj.
Nie, nie o to chodzi. Nie.
No to co? Nie.
To co on powiedział. Nie.
A, dobra. I tak piła zagłuszyła.
No, miejmy nadzieję. Chodźmy tu. Na dół. A to takie króciutkie było.
A tutaj już nie jest takie króciutkie i tak zaskakuje. Nic mi nie jest.
To dobrze.
Dobrze.
Tu coś leży. O, hajs.
O, jakieś kulki. Amunicja.
Jakiś iksik pod drzewem.
I iksik. O, chodźcie tutaj.
Pewnie coś będzie.
No. Są barykady, tylko że przy ścianie.
Rzucę flarę.
Nie, tu na razie... O, tu jest jakaś lina na dół. O, są tutaj. Dzieci.
Lubię dzieci.
Oj, ludzie. A jakbym na niego skoczył i tak siekierą do dołu? Nie, nie spadł.
Chciałeś piłę przetestować, masz teraz okazję.
Już testowałem.
Miał to rozświetlić, a nie rozświetliło.
Ej, latarka tam jest.
No, chodźmy tam może.
Ale to najpierw trzeba się nimi zająć, a nie. A gdzie oni są?
No tutaj pod nami.
O cholera.
Dobra, czekajcie.
O cholera! Jak w masło.
Chłopie, drwalem kiedyś byłem.
O, jest czekan.
Harcerzem i drwalem i w ogóle wszystkim. Jestem doświadczony.
Chodźcie tu, bo mamy ten czekan.
Już załatwiłem tu wszystkich.
I możemy wejść do góry.
Czekam na
Czekam.
Nie wiem, gdzie ja się tego nauczyłem, żeby korzystać z tego, ale fajne.
latarkę.
Nie wiem, ale buja.
No. Co tu jest? Wiecie co, tu jest wielki kanion.
To idziemy tam na górę?
Mi się wydaje, że już powinniśmy wracać.
O, powiedziane.
To może chodźmy tutaj. O tu.
Ej, bo ja nic nie widzę.
Gdzie? A tam coś jest?
O, tu jest gościu jakiś. Myślicie, że jest przyjazny?
Myślę, że nie.
Poświeczcie mi tu.
Nie mam żadnej latarki.
Słuchaj, ja nic nie widzę.
Oj, czekaj.
Bo ja na pewno nie jestem przyjazny. O, więcej ich tu jest. Dobra.
Został heada jeden.
Ej, bo ja nie... Ja gdzieś jestem, a na dole.
Ja nic nie widzę i tak.
Dobra, palę ci światło.
Ała, biją mnie. Dobra, po ryju.
Jak oni krzyczą.
Ale mi nie przykro mi.
Tu na pewno coś będzie.
Dobra. O, spalmy ich może.
Chodź. O, tu chyba trzeba batyskafa.
O, gówno widać.
O, tu jeszcze jeden jest. Jest.
O, skurw.
Podpaliłem go.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
No, pożegnaj się z zębami.
Wy jesteście gdzieś daleko ode mnie.
No bo ty poszedłeś gdzieś daleko. My tu na razie jeszcze się biliśmy z nimi.
Pal gnoj.
Nie wiem, ja jestem Spidermanem.
No, chodź.
No czekaj, bo tutaj się pieką oni.
Przyjaciel.
Co pieką? Tam jakoś...
No pieką się na swoim własnym ogniu.
Ja mam linę w górę jakoś. To ja może na was poczekam.
Już biegnę. Ja już biegniemy.
Już jesteście tu.
No ja wiem, że jestem.
A ja nie. Trzeba wejść do góry i zobaczymy, co tam będzie.
Ty, bo tu serduszka leżą. O
Pewnie na walentynki ktoś dostał.
Dawcy jacyś, nie wiem, szpiku.
widzowie, skomentujcie pod filmem serduszka, jeśli to widzicie.
Dokładnie.
Tak. Ej, bo gdzieś jesteśmy.
Gdzieś to znaczy?
Coś się drze.
Ale tak normalnie, po ludzku, czy nie po ludzku?
Właśnie nie wiem, jakoś tak dziwnie.
O! Na ziemi jesteśmy.
No.
Do powierzchni.
Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie krzak. Tak jak w pierwszym filmie.
Tak.
Krzak. Taki piękny oto krzak. No. Ej, oj, oj, coś się stało.
Ty, a na odwrocie tego rysunku jest coś napisane.
Gdzie?
No bo jak patrzycie w ekwipunku, ten rysunek i z tyłu coś jest.
Utapolałem się błotem. Jaki rysunek?
Wow, to jakaś rzeka.
Dobra.
Ja bym na razie do domu wrócił.
W tym, chodź tu.
Chodź, tutaj na tym ładnym klifie zrobimy koniec
Gdzie my do cholery
Tak.
odcinka.
jesteś?
No. Oto w tym pięknym miejscu kończymy ten odcinek. Chcecie coś powiedzieć?
Do widzenia.
Kinder Bueno White.
Siema.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last breath. The quiet his silence is stronger than the